Chciałbym pobłogosławić wasze ręce. Proszę was o ciszę, proszę was o ciszę. Boże, Ojcze Wszechmogący, prosimy Cię pokornie, pobłogosław wzniesione wysoko ręce obecnych tutaj służebnic Twoich. Udziel im czułości i delikatności. Pozwól im działać na przedłużeniu Twojej mocy stwórczej. Pozwól im wykańczać dzieło Twojego stworzenia. Niech te ręce podniesione wysoko przyjmują rodzące się życie. Niech je podtrzymują i chronią. Niech karmią i opiekują się naszymi braćmi i siostrami. Niech te ręce towarzyszą nam od narodzin do śmierci. Panie Jezu Chryste, polecamy Ci służebnice Twoje tutaj zgromadzone, a szczególnie ich wzniesione dłonie. Niech za przyczyną Twej Matki Maryi, opiekunki nazaretańskiego domu Twojego, zapewniają nam wzrost i opiekę, czułość i delikatność, czynną miłość bliźniego. Prosimy Cię, aby te ręce, drogie i kochane, nie musiały nigdy rywalizować z rękami ich mężów i synów, ale jako należące do żon i córek, sióstr i matek, pełniły służbę miłości na tym świecie w drodze do domu Ojca. Niech wprowadzają w nasz świat pierwiastki geniuszu kobiety, delikatność, dyskrecję i pokój. Niech te ręce będą odbiciem i symbolem Twojej, Panie, dobroci i Twojego miłosierdzia. Niech otwierają oczy rodzącemu się życiu. Niech ocierają łzy. Niech podają pokarm. Niech obmywają rany. Niech zamykają oczy odchodzących z tego świata. Niech nam wszystkim przynoszą miłość. Prosimy Cię o to, Panie, który podzieliłeś się z nami dziełem stwarzania i uświęcania świata i człowieka przez Chrystusa Twojego Syna, a naszego Pana. Amen.
Amen.